Witaj, a czy ty masz już naszą nową książkę W szamańskim świecie, część trzecią? Wszystkie szczegóły, jak je zdobyć, znajdziesz w opisie tego filmu. Wystarczy go tylko rozwinąć. Dodatkowo przypominam, że książki są wysyłane na maila i są to książki w formie PDF-u. Także zapraszamy.
Witam Was.
Witam Was. Mamy dla Was taki niefajnie wiadomosc, ale on mówi więcej o ten temat.
No tak, niestety. Mamy dla Was złą wiadomość. Tak przeważnie zawsze zaczynają się informacje, <laughs> można powiedzieć, różnego rodzaju, które zostajemy pompowani nimi. My telewizora już nie mamy bardzo, bardzo dawno. Wywaliliśmy go. Chociaż antenę dopiero ściągłem w tamtym roku z domu, bo mi się po prostu nie chciało. Ona dalej <laughs> wisiała i sobie wisiała, ale w końcu ją ściągłem, bo już nie wytrzymałem. Ale maszt został dalej stać, także maszt jeszcze stoi. Bardzo dużo mamy różnych negatywnych rzeczy. Pojawiają nam się, zostajemy zasypywani tym w jakichś gazetach, w informacjach, w radiu. Popatrzcie, ile jest negatywnych rzeczy teraz, jak włączymy sobie takie coś. Co tam, tam się stało, tam wojna, tam kogoś zastrzelili, tam to, tam tamto, tamtemu coś się stało, tu koniowi pół dupy urwało. Tego jest naprawdę masa. Ze wszystkich stron jesteśmy tym bombardowani. Tak naprawdę to my żyjemy w jednych z najbezpieczniejszych czasów teraz, jakie kiedykolwiek mieliśmy. Nie ma już tak, jak kiedyś to było, że ci w każdym momencie mogą łeb obciąć. Znaczy tutaj może jeszcze, bo jak pojedziemy już za granicę, to tam już może nam ktoś łeb obciąć przez przypadek od pewnego czasu. To już teraz tam troszeczkę inaczej wygląda, ale tutaj jeszcze w miarę tak jest okej, tolerancyjnie jeszcze w miarę, ale nie ma już takich niebezpiecznych czasów, jak kiedyś były. Kiedyś było bardzo niebezpieczne, były różnego rodzaju dziwne rzeczy, które się działy. Samosądy, mógł cię ktoś powiesić na drzewie bez żadnego problemu. Nic się mu za to nie działo. Na dzikim zachodzie wpakowano ci kulkę w głowę, jak komuś się nie pasowało coś. Tych czasów już nie ma. To są, według statystyk to są dosyć bezpieczne czasy teraz, chociaż to czasami różnie bywa. <laughs> Bo po prostu koszą nas też na inne metody. Ale próbuje nam się wmówić bardzo wiele różnych negatywnych rzeczy. Dlaczego tak jest? Ponieważ nasz mózg jest zaprogramowany na przetrwanie.
I on tutaj wyłapuje tylko i wyłącznie te negatywne rzeczy. Po to, żeby móc je ominąć i żeby móc przeżyć. Dlatego jest tyle tych negatywnych rzeczy, tylko i wyłącznie po to, żebyśmy to oglądali.
Gdzie są te pozytywne wiadomości? Kto dedykuje was tylko pisać ten mniej pozytywne rzeczy?
No właśnie.
Startujecie pisać dobre rzeczy, pozytywne rzeczy.
No tych pozytywnych niestety brakuje ciągle tutaj dookoła. Nie mamy pozytywnych wiadomości. A pomyślmy sobie, jak mogłyby wyglądać teraz takie informacje, jakbyśmy gdzieś usłyszeli same pozytywne rzeczy. Na przykład, nie wiem, załóżmy, przeprowadziło dziecko starszą panią przez ulicę, pomogło jej zakupy zanieść do domu. Nie wiem, jakiś milioner przykładowo wybudował tam jakiś ośrodek, jakiś fajny, wypoczynkowy dla dzieci, gdzie mogły być z jakimś parkiem. Takie różne fajne informacje.
Tak jest.
Że gdzieś tam tyle zwierząt udało się uratować z tego. Czemu tego nie ma? Tylko pokazują nam na przykład jakieś orki, które wypłynęły z morza, bo zostały zakłócone sonarami ze statków i wypłynęły na plażę, czy tam tego i leżą i się tam wysuszają i umierają. To jest właśnie to dziwne w tym wszystkim. Kiedyś gdzieś było na jakiejś niemieckiej stacji, bo my długo oglądaliśmy tylko niemiecką telewizję, że był taki moment, że pokazywano tylko pozytywne wiadomości. Positive News miało to nazwę, coś takiego. I tam były tylko i wyłącznie same pozytywne wiadomości, które się w tym danym dniu zdarzyły, ani jednej negatywnej. Wiecie, że to się całkiem inaczej, przyjemnie oglądało? Jeżeli tylko takie rzeczy się widziało? Jest różnica? Można inaczej? Można. Bo mi się to dużo przyjemniej oglądało, niż tam oglądać jakieś zniszczone, rozwalone domy wojną i nie wiadomo czym jeszcze. Dobra, to się dzieje, no ale to też sami jesteśmy sobie winni, że to się dzieje, bo damy sobie sobą też dyrygować. Bo ktoś powie zrób to i ktoś pojedzie i zrobi to, jak marionetka.
Puppet on a string.
Warto jest, żeby po prostu zacząć widzieć te pozytywne rzeczy w naszym życiu, zamiast ciągle widzieć te negatywne. To jest tak samo, można powiedzieć tutaj, nawet przyłóżmy przykład tego kanału. Załóżmy, że zrobię teraz 100 pozytywnych filmów A w jednym filmie gdzieś coś negatywnego, przynajmniej wy to odbierajcie jako negatywne, coś się pokaże negatywnego. Wtedy wszyscy zapominają o tych 100 pozytywnych filmach, które były, <clears throat> tylko wszyscy się skupiają na tym jednym negatywnym filmie. O, dawaj mu tam dokopać mu, skopać go tam całkiem, bo zrobił to i to i to. Tylko wam się wydawało, że to było negatywne. A tak naprawdę nie było negatywne. Tylko trzeba widzieć za tą zasłoną, o co chodziło. To jest oczyszczony umysł, tylko można to zobaczyć. Co ja wtedy miałem na myśli. To są takie testy, które ja niekiedy wypuszczam specjalnie, żeby zobaczyć, na jakim poziomie społeczeństwo już jest. Czy ja mogę iść w kolejne, głębsze tematy, czy ja dalej muszę się ślizgać po powierzchni i nie mogę nurkować dalej głębiej. Bo po prostu nikt tego nie zrozumie. Jak ja zanurkuję głębiej, to zaraz by było powiedziane całe <laughs> ohoho, odleciał! <laughs>
I my lubimy tam na dole, na głębokości. Po co tylko tak powoli? Im więcej ludzi rozumie, o co chodzi, im lepiej to jest. Ale na drugiej stronie wy nie możecie mieć zaufanie dla nas. Okej, ten, który nie mają zaufania albo który myślają inaczej, im więcej do nas zostaje. Na ten ludzi, którzy myślają pozytywnie, im więcej jest dla nas. Oprócz ten ludzi, którzy nie myślają pozytywnie. Ale nie wiem, albo wy rozumiecie, co już mówiłam.
Tak, no to jest właśnie to w tym takie śmieszne w tym wszystkim, że większość tego niestety nie rozumie. <clears throat> O co w ogóle chodzi i nie widzi tego pozytywnego w tym. Bo we wszystkim zawsze może być coś pozytywnego w środku zawarte. Tylko my automatycznie zawsze skupiamy się na negatywnym wokół tego. To już mamy tak zaprogramowane. I teraz ważne jest, żeby to odprogramować i zakodować na nowo, żeby się skupiać na tym pozytywnym, a nie ciągle na tym negatywnym. To jest naprawdę bardzo ważna sytuacja w naszym życiu i większość tego nie widzi. Ja myślę, że jeszcze do tego tematu będę wracał parę razy, żeby to w końcu przewałkować i żebyście w końcu zaczęli widzieć te pozytywne rzeczy, a nie cały czas te negatywne. Bo cały dzień dzieje wam się coś pozytywnego, a nagle dzieje wam się coś negatywnego w jeden dzień i zapominacie o tym, że cały dzień był pozytywny, że byliście szczęśliwi, tylko skupiacie się na tej jednej małej głupocie I już macie cały dzień zepsuty. Później będziecie cały dzień drążyć tą jedną rzecz, która się stała negatywna. Pomimo tego, że trwało to może 5 minut, a mieliście, nie wiem, kilka godzin pozytywnego czasu. I później cały dzień drążycie tylko tą jedną małą głupotę. Po co?
I to jest tak samo, kiedy ludzie cały czas idą z powrotem na historię, co się stało, po co się stało to do mnie, po co to, po co to. To jest lekcja dla was.
Tak. Mi się też czasami dzieją różne negatywne rzeczy, gdzie w pewnym momencie myślę, o nie, czemu to znowu mi się musiało trafić?
Po co nie? To jest szkoła. Szkoła żyć. To jest prawdziwa szkoła.
A za chwilkę patrzę, myślę, coś dzieje się innego. Mówię, kurczę, dobrze, że to się stało, bo mogłoby być dużo gorzej, jakby to się teraz nie stało. To już nieraz tak miałem, że w pewnym momencie myślałem, Boże, czemu znowu mi się to stało? A za chwilę stało się coś innego, gdzie byłem szczęśliwy, że to się stało. Tylko trzeba mieć znowu czysty umysł, żeby to zobaczyć.
Było jeden raz <clears throat> samochód. Miałem korek. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Okej, my nie lubimy, jak większość ludzi, kiedy są korki. Ale ten dzień ja byłem bardzo zadowolony, on też. Był ten korek. Bo kiedy my byliśmy na tym miejscu, parę minut eerder,
Wcześniej.
to nie siedzimy tutaj.
Tak, czasami mamy takie sytuacje, że coś się dzieje po to, żeby nas przed czymś innym uchronić. I tutaj odbieramy my to jako negatywne, a tak naprawdę jest to pozytywne. Tylko przemyślcie sobie ten temat, bo ten temat jest naprawdę bardzo szeroki i głęboki. Myślę, że jeszcze do niego wrócimy nie raz, bo tego się nie da w jednym filmie <laughs> całego przerobić. To jest naprawdę bardzo spory temat. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was.
Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!